Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię deser orzeźwiającą owocową panna cottę. Dzisiaj robię coś słodkiego, a jak chcecie zobaczyć coś fajnego, to zajrzyjcie na kanał Siostra mojej siostry. Są to super bliźniaczki, które opowiadają o rzeczach, które kobiety lubią najbardziej. O kosmetykach, pokazują, jak się malować, o ciuchach. Także subskrybujcie, zaglądajcie na kanał, dajcie łapkę w górę. A ja już wiem, co w tej wiosny muszę kupić. Oczywiście kapelusz, który już mierzyłam całą zimę, oczywiście nie wybrałam, ale myślę, że uda mi się. Dobra, gadam i gadam, zabieram się do pracy, zaczynamy. Mam przygotowane składniki na panna cottę. 660 ml śmietanki kremówki, 30%, 450 gramów mrożonych truskawek, które wcześniej trzeba właśnie rozmrozić, 200 ml mleka, 5 łyżek cukru, 3 łyżeczki żelatyny rozpuszczonej najpierw w zimnej wodzie, a później w ciepłej, płynną będę dodawać. I zaczynam od tego, że muszę zmiksować truskawki z mlekiem i z cukrem, przygotować koktajl. Tak, i teraz blenderem to wszystko zmiksuję. Przygotowany koktajl wlewam do śmietanki i będę to wszystko podgrzewać, ale żeby nie zagotować. Śmietankę już podgrzałam mocno, nie zagotowałam, wlewam żelatynę, dalej mieszam. Chwileczkę i już właściwie mogę wyłączyć kuchenkę. Jest ciepłe, więc się rozpuści. Przecedzę to przez sitko, żeby właśnie te pestki truskawek oddzielić od kremu. Wlewam sobie na siteczko, ciepłe to jest. Przelałam sobie tą panna cottę do dzbanka, żeby mi łatwiej było nalewać do pucharków, żebym ich nie wybrudziła. Tak, jakieś tam drobne pesteczki widzę, że mi chyba przez to sitko przeszło, ale to nie ma znaczenia. Przygotowałam takie, jedne wyższe, drugie niższe. Teraz deser musi się wystudzić. Na pewno nie wsadzimy do lodówki, bo jest za ciepły, więc gdzieś w chłodne miejsce później możemy wsadzić do lodówki. Robimy teraz sos owocowy do panna cotty. Ja zrobię z malin mrożonych. Przygotowałam 2 łyżki cukru, szczyptę z cynamonu, łyżeczkę skrobi ziemniaczanej, 1/3 szklanki wody, 100 gramów mrożonych malinek. Do malin wleję wodę, cukier i będę gotować tak 5-10 minut. Więc wlewam wodę, dosypujemy cukier z cynamonem, no i wszystko mieszam. No i chwilę gotujemy. Łyżeczkę skrobi rozrobię z 2 łyżkami wody.
I doleję do malinek. Jeszcze chwilkę będę mieszać, dopóki to mi wszystko zgęstnieje. No i skończyłam, wylałam sos, który ostudziłam sobie w zimnej wodzie, żeby właśnie móc szybciutko wylać. Fajnie zgęstniał. Można to zrobić z jagód, z wiśni, z truskawek. Ja połączyłam truskawki z maliną, a właśnie słodki smak śmietanki i orzeźwiający smak owoców, no to jest idealne połączenie, a deser wygląda bardzo dekoracyjnie, szybciutko się robi, jest przepyszny, delikatny. Zobaczcie, tak wystroiłam, wzięłam foremki od ciastek, posypałam kokosem. Na różne okazje można go szybciutko zrobić. Piękne zdjęcie deseru będzie oczywiście na Facebooku Kuchnia Renaty. Zaglądajcie tam, lajkujcie. Mnóstwo jest zdjęć fajnych. Także pozdrawiam i czekam na lajki.